10 oznak, że Twoje jelita są w kiepskiej formie. 1. Wzdęcia po każdym posiłku. Jeśli po jedzeniu zawsze masz balon w brzuchu, Twoje jelita wołają o pomoc. 2. Zaparcia i biegunki. Ciągłe problemy z wypróżnianiem to sygnał, że coś jest poważnie rozregulowane. 3. Przewlekłe zmęczenie. Jelita nie wchłaniają składników odżywczych tak jak powinny, stąd brak energii. 4. Nadwrażliwość pokarmowa. Jeśli wszystko szkodzi, to znak, że ściany jelit mogą być uszkodzone. 5. Problemy skórne takie jak trądzik. To, co widać na skórze, bardzo często zaczyna się od stanu zapalnego w jelitach. 6. Bóle głowy i mgła umysłowa. Połączenie jelita-mózg naprawdę działa. Kiepskie jelita, kiepska koncentracja. 7. Nieświeży oddech. To może nie być kwestia jamy ustnej, winna może być flora bakteryjna jelit. 8. Napady na słodkie. Złe bakterie w jelitach wręcz żądałyby kolejnej dawki. 9. Huśtawki nastrojów i stany depresyjne. Ponad 90% serotoniny produkowane jest w jelitach. Zły stan jelit równa się zły nastrój. 10. Obniżona odporność. Ciągle chorujesz? Twoje jelita nie spełniają swojej ochronnej roli. Daj znać w komentarzu, ile z tych problemów dotyczy Ciebie.